Jeżeli mamy przewodnika, jeżeli mamy jakiegoś historyka sztuki, jeżeli nasza mama, tato, dziadek lub ktoś z rodziny pasjonuje się tym tematem, to on naturalnie wprowadzi nas do tego świata. On nam o tym opowie, on nas nakieruje, będzie wiedział, na jakim obrazie się skupić, ale zazwyczaj um, nie mamy takiej osoby w otoczeniu.
To jest luksus!
Jeżeli, tak, jeżeli ktoś ma, to fantastycznie i korzystać z tego, jak się da, ale jeżeli nie, to mamy też oczywiście inne drogi, to nie jest koniec świata.
<laughs>
I tutaj ja patrzę na tą drugą drogę troszkę jak na dwujęzyczność zamierzoną, czyli kiedy my mówimy po polsku, mieszkamy w Polsce, ale postanawiamy, że nasze dziecko teraz będzie uczyło się mówić po angielsku. I każdy rodzic do tej dwujęzyczności podchodzi w inny sposób, ale zazwyczaj są to bardzo podobne punkty, czyli szukamy książek, które odpowiadają zaawansowaniu w tym języku naszego dziecka i, i wieku dziecka. Więc kupujemy jakieś prostsze książki, czytamy je. Jeżeli oglądamy bajki, to albo przechodzimy w zupełności na bajki angielskie, albo trochę tych angielskich bajek, angielskie piosenki, wplatanie języka do codzienności i tak dalej, i tak dalej. I można, jeżeli chodzi o sztukę, działać dokładnie tak samo. Czyli szukamy produktów dopasowanych do wieku naszego dziecka i zaczynamy je z tą sztuką opatrywać. Czyli oglądamy sobie albumy, oglądamy sobie te obrazy, może jakieś filmy w internecie związane z tymi obrazami. Tworzymy. Oczywiście dużo spontanicznej twórczości to jest ważne i to mówią wszyscy nauczyciele i pedagodzy, jeżeli mówią o sztuce, ale odtwórczość też jest jakąś ciekawą formą urozmaicenia tego wszystkiego, więc możemy próbować stworzyć jako, jakieś swoje dzieło jak Van Gogh. Tutaj mogłabym o tym mówić bardzo dużo, ale jeżeli przygotujemy taki grunt i dziecko już jest opatrzone, już zna jakieś nazwiska, już układało na przykład jakieś puzzle z danym obrazem i później idzie do muzeum, na przykład Narodowego w Warszawie i widzi tam obraz w altanie, to dziecko nie widzi tysiąca innych obrazów, tylko krzyczy: mamo, mamo, to ten obraz, który układaliśmy wczoraj w domu.
<laughs>
Tak to wygląda i możemy zaklinać rzeczywistość, ale to przygotowanie naprawdę pozwala nam później dużo łatwiej wejść do tego świata sztuki i do tych muzeów, które są, e, wydają się być takie nieprzystępne, zimne i obce. I jeszcze do tej e, drugiej strategii, czyli bez przewodnika, dodałabym e, drugą opcję, bo wiem, że są rodzice, którzy biorą dzieci i idą do muzeum, oglądają obrazy, wracają do domu i później o tych obrazach rozmawiają i pogłębiają temat. Te obrazy na przykład kolorują, rysują, um, słuchają historii życia e, na przykład artysty, który to stworzył, interesują się całym kontekstem w drugą stronę, czyli jakby najpierw patrzymy na spontaniczne reakcje dziecka, a później pogłębiamy temat.